Siemano, dzień dobry, no co mi przeszkadzasz, daj mi chociaż się przywitać jak człowiek, a nie muszę ciebie lać, a potem się będę witał po godzinie. No właśnie. E, No dzień, siema, dzień dobry, e, znalazłem goblina i mogę kupić to i go odwiązać, będzie mieszkał u mnie jak niewolnik, ale musimy zrobić... Ma trochę czapeczkę. Dajesz mi to i od razu dajesz mi to. Do domu. I on zamieszka na dole gdzieś. To powiem za golo yy, wywalę. Więc będzie tak. Goblin. Żoolog. Bo właśnie chciałem. Mm, jednak pójdziemy na innego bossa. Wiecie? Okej, z lekartowymi muszę połączyć. Potem... Nie. Nie, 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 nie. Mam to. Muszę to połączyć z, z tym i ze snówką. Nie, jak nie, nie, nie denerwuj mnie lepiej. I potem z łyżby. Łyżby. No łyżby. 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 Powiem tak. Yy, reklama. A ja wiem, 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 a ja wiem, wiem, wiem. Dzień dobry, mam buty. Nawet nie denerwujcie mnie, jak ja je zdobyłem. Tak, szczerze, to się obraziłem. Tak szczerze. Ogniowe, dobra. Jak zrobić ogniowe? Muszę zrobić, dobra. Co mogę zrobić z tego? Wisior lawawy, dobra.
To... No halo. Muszę kwiatka. Nie, nie, nie mów, że nie mam. Nie mów, że nie mam. Wiecie co? Czasami myślę, że każdy chce zrobić, żeby... Jest! Bym Nelwidy dostał za chwilę. I mamy najlepsze helmesy. Tak. Najlepsze helmeski. To na pewno łączę. Muszę mega dużo rzeczy poznajdować. Ale mam. Niestety nie, żadnego bossa już nie pokonamy. Ale ujdzie. I dam sobie może śnieżkę. Śniegowe. Mm. Dam sobie na... Nie, to nie. Punkt obrony. Co to daje set? Set nie denerwuj mnie. E. To mogę połączyć z tym tylko super. Powiem wam tak. Jutro pewnie niczego specjalnego nie nagram. Czemu? Bo jutro mam do szesnastej. Wy to rozumiecie w ogóle? Jak można mieć lekcję do szesnastej? Ja nie rozumiem. Ja wołam pomocy.
Nie wiem, co mogę. Nic nie mogę podłączyć, nie? No. No to... Na dzisiaj to już koniec. Że nie, jeszcze was nie żegnam. Biedny goblin. E, sobie zrobimy to na manę. Tylko sobie to muszę zdjąć, bo... Ile to mi dało? Kryształ jednego trwa. Okej, kończę na dziś. Pewnie zrobię tu tunel do podziemi gdzieś. Będę zbierał dużo rzeczy. Co to jest? Nie, dziękuję. Więc co? Jutro się może nie pojawić, ale będę działał tu coś. Będę zbierał rzeczy. Most zacznę budować. No co no? Pa! Co mnie znowu bi... Boże, daj mi... Pa! Okej, więc... E, mam to. Mega. Dowiedziałem się, jak to się robi. Ale to nam się nie przyda. Ale przyda nam się... Weź mi pokaż balonik. Musimy znaleźć balonik. Co ja mam balonik? To będzie czarny domek. E, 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 e. To mi da... Co bo ty? Skin. Go to budujemy. Dobudujemy jeden dom. Hop, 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 hop.
No. Ściany. Będzie szybkie. O, oj ma... Nie, idealnie chyba w sumie. Tu... O, no idealnie te Damianek. Andrzejek. Co tu się... Coś tu się niedobrego stało. Pani zoolog! Co pani tu robi? Pani Matko Boska. Eee, to tu. Nie. Eee. Więc trzy tego. Trzy tego i, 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 i trzy tego. Daj mi to. No dawaj to! Dziękuję. Hopa. Mm. Bum. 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 Światełko. Bum. Bum. Światełko. Światełko. Drzwi. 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 Drogie dziecko. Mm. Pimpek. Coś ty myślał? To mi uciekniesz! Nie fajnie. Nie moje pieniądze. Idę zobaczyć, czy ma jakieś zadanie ten pan od śledzi. Dzień dobry, proszę pana. Jakiego śledzia mam dzisiaj panu złapać? Można złapać w... Nie wnikam, czemu to się nazywa grzybowa almata. Więc no. No to będę robił śledzia. No. Więc juhu! I no jeszcze juhu pi... Tak, haj. Nie. Niedźwiedź. Spokój. Okej.
No i to. I tak. Dwa załobienia i no. Co? Daj mi to tu. I lampkę. Daj. No jak to? Hmm. Halo. E, to ma problem. Szybciej. Nie. Żaden. Możesz nie... Co on robi? O Jezusie. Do widzenia. Już nie chcę. I tak za chwilę nocy, więc no. Więc widzimy się, jak będę na miejscu. To chyba dobry pomysł. Znalazłem meteoryt, jak biegłem po to. Zbiorę go, ale raczej nie będę nic robił z niego, no bo nie opłaca mi się to. A żadnych bomb nie mam. Więc no. Chyba rozumiecie. Hmm. Nie będę się wracał, bo mi się to nie opłaca. A tak nie ma jeszcze nocy, więc no.
Okej, no wszystkiego nie będę kopał. No bo no. No właśnie. sześć, pięć, siedemnaście, osiem. Hmm. Zrobię i zobaczę. Jak mi starczy. dwadzieścia. Dużo więcej. Ile wyjdzie, jak to sprzedam? A, masz. I za chwilę będziemy walczyć. Mm. Ty. A się bym musiał dom zbudować. Ale nie opłaca mi się budować go tu, bo jest koło, koło tego zepsucie. Więc tu. Nie, bo to jest... Nie, no to więc zrobię dom, bo mi się to nie opłaca. Okej, czyli podsumowanie, nie robię mu żadnego domu. Nie musi być mewa. Ale no już zrobiłem na to, żeby no nie marnować czasu. Więc no. Gdzieś tu powinna być. No puściście mnie. Gdzieś tu powinna być. Czemu nie było żadnych potek na leczenie? Nie. Znowu pan, naprawdę. Już nie potrzebuję goblin. Co to jest zielone? Pojęcia. I zaraz będę walczył. Wróć, no, wróć, no, wróć noc, no, co kuźwa, wróć nocną jakąś chwilą. Pan niech się nauczy mówić po polsku, bo ja Hindusem jeszcze nie jestem. Bo nie luźnie było z takim jednym panem, panem, który nie wie nawet ile to jest, co to jest lato.
Przecież lato to miesiąc przecież, nie? No. Już mnie, już jest ciemno, jak nie powiem gdzie. Ty już robię światełko w tunelu. Byś widział, gdzie biegnie, gdzie będzie biegnął. No są jaki to jest noc głęboka. Dzień dobry. Klątwa. No dzień dobry, dawno się nie widzieliśmy, tak. No tutaj jeszcze... Co ma... Czemu ja... Co ma i też rączkami? La la la. No co no... Co no machaj. Na początku zniszczymy jego łapki. Bo to są takie ląsie pupci, ląsie duście. Jak zniszczymy ręce, to i tak, i tak w sumie on mi nic sobie nie zrobi. Odblokujemy mega fajną rzecz. Puścisz mnie. Co ty taki słaby? Ale jestem aż taki do kogoś. I jedna ręka ginie, druga. No dawaj rączkę. No daj to. Nie chcesz dać ręki, to nie. To lepsze pozatruwa. Jeszcze mam innek. Wiewiórka. No i co, no giniesz niestety, nie? No co dla mnie, niestety. No puścić! Puścisz mnie czy nie? Bum, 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 bum. Ała. No i co no? Masz już mało życia. Więc no. No teraz będziesz wielcił we mnie. Ale to ci się nie uda. Informuję cię o tym. Hmm. Mm. Nie wiem. I pokonany. O! Nie mam już mani. Szkieleton ponosi klęskę. Czy mnie to dziwi? Nie. Mam ten klucze. Pójdziemy tam kiedy indziej. W następnym odcinku. No! Nie wiem ile. Ale na pewno nie teraz, bo ja muszę zrobić coś. Co tu się... Pimpek, co tu się dzieje? Ty mi możesz wytłumaczyć. Mm. Wiem.
Zrobimy Alenę na Quimby. Moim, moim zdaniem to ma sens. O, gdzie ty? Quimby, Quimby. To nie tak, to będziemy, będę szedł pół godziny. A mam ograniczony czas. Nie wiem czemu, ale mam. Ha, ha, ha. Eee. Czemu ja mam młody Zębburda? Nie wiem. Mm. Puść mnie. Co robi slajmie? Dużo ich. Nie ma już dużo ich.